Puszczę wam coś, bo nie mogę po prostu pozwolić, by ktoś tak ściemniał.
Wczoraj użytkownik na Xie, chodzi tutaj o użytkownika LalaLand, wrzucił na X coś, czego wcześniej nie wyłapałem. Gdy Załęcki pisał do Wardęgi o 19:59, tego samego dnia, gdzie wydarzyła się ta dewastacja samochodów, i wiadomości wysłał 3 godziny wcześniej przed tym zdarzeniem, to Załęcki napisał do Wardęgi zdanie, które jasno wskazuje, że planował akcję zdewastowania samochodu już wcześniej. Napisał wiadomość: nie mogę tej osoby wrzucić w media, kumasz? Ale pieniądze przekupią osobę, która rzuciła w auto. Z jakiej racji Denis Załęcki pisałby, że przekupi osobę, która rzuciła w samochód, skoro wtedy samochody były jeszcze w nienaruszonym stanie?
Nie lubię Denisa, ale tutaj Boxdel po prostu manipuluje, bo w tej wiadomości Denis wcale nie wysłał o 19:59. Poprzednie wysłał o 19:59. Tutaj wrzucam dowody. Nie lubię tego Denisa, ale przede wszystkim lubię prawdę i sprawiedliwość, więc Boxdel, nie kombinuj, nie manipuluj.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there.
Więc Załęcki napisał, że ktoś rzucił w samochód już po tym, jak ktoś rzucił. Chyba 2 godziny po tym, jak ktoś rzucił, jeżeli to było o 23, a z nim gadałem później już o 1 w nocy. Więc Boxdel sobie wyciął godzinę z innego w ogóle screena i sobie połączył, przekręcił i tak dalej. To nie jest w porządku. I żeby była jasność, Załęcki to jest dzbaniak. Ja nie wiem, kto rzucał w ten samochód, nie mam pojęcia, ale na Boga nie fałszujmy dowodów, bo to się już robi pojebane. Tyle ode mnie.
I zobacz, my pisaliśmy o 19 coś, rozjebało mu się kurwa auto późnym wieczorem, a on zrobił teraz tak w filmie, że ja ci już przed tym powiedziałem, że będzie miał rozjebane auto. Weź sobie to dokładnie obejrzyj. Napisałeś do mnie po tym, jak ktoś rzucił cegłówką w Boxdela samochód. Ja ci napisałem, że ja się zapłacę nawet 50 tysięcy, by się dowiedzieć, kto to rzucił, nie? A on to wstawił wszystko, że to się wydarzyło przed, kurwa, rozjebaniem aut. Kumasz to, kurwa, tego łba? Jaką on narrację, kurwa, robi? Wykorzystując ciebie i te zasięgi?